Media. To jest, to jest podstawa. Słuchajcie, że jeśli będziemy mieli drogi, do której nie można dojechać, mało tego, której nie można odśnieżyć, bo przedsiębiorca nie może wyjechać, to o czym my tu rozmawiamy? Kto tu do nas przyjdzie? To jest podstawa i to bym proponował nawet podkreślić. Czyli infrastruktura.
Ale rozumiem, taka infrastruktura techniczna, tak? Bo to chodzi o tą, o tą stronę drogową, tak.
Techniczna. Infrastruktury technicznej, w nawiasie można techniczna, media.
Media, media, o właśnie, żeby to było zrozumiałe, bo wiadomo, że o to.
Tak, bo gmina jest rozległa, ja nie mam tu na myśli tylko Wińska, ale mamy tam od, od Odry aż po Żmigród.
Tak. A ja mam tak, takie pytanie, jeżeli myślimy o infrastrukturze technicznej, o tych mediach, to gdzie Państwo widzicie takie miejsce, gdzie na przykład można byłoby tego typu przedsięwzięcie koncentrować? Powiedzmy, gmina ma tereny inwestycyjne, tak? I można zrobić to w ten sposób, że powiedzmy będziemy przede wszystkim uzbrajać technicznie na przykład strefę gospodarczą, tak?
Gdzie mamy tereny? Tereny To jest, to jest zrozumiałe, tak, tak.
Ja wiem, bo, bo to jest jak gdyby, pan powiedział Pan, że jest gmina rozległa, tak? Nie wszędzie, nie zawsze jesteśmy w stanie, tak?
Nie można wszędzie.
Nie stać nas będzie na to, ale powiedzmy, jeżeli byśmy